Cześć, siemaneczko, witam wszystkich, ja jestem CyberMMA, a to jest pierwszy epizod z naszej nowej serii z poradnikami odnośnie U F C pięć. Dzisiaj na tapetę bierzemy sobie poddania. Myślę, że jest to dobry wybór z racji na to, że ta mechanika najbardziej zmieniła się względem poprzedniej edycji. E, Mamy dwa sezony rozgrywek sieciowych już za nami, wydaje mi się, że mogę naprawdę sporo już powiedzieć na ten temat. Sam zacząłem już z tych poddań dużo korzystać w, w grach sieciowych, także mniej więcej coś tam naprawdę mogę o nich powiedzieć. Mm, z-, t-, poddania rozbijemy sobie na dwa filmy. Będą to podstawy oraz zaawansowane poddania. Eee, w tych zaawansowanych po prostu powiem tam trochę więcej o sztuczkach i o tym, w jaki sposób ja doprowadzam do tego, jak, do, jak wykonać jakieś poddanie. Tutaj powiem w podstawach o tym po prostu, jak to wszystko funkcjonuje, jak działa. Eee, w serii poradników ukażą się jeszcze też filmy odnośnie stójki i tak się zastanawiam jeszcze, e, czy robić film odnośnie klinczu, jako że ten klincz tak naprawdę pod, pod względem U F C cztery za bardzo się nam nie zmienił. E, więc to do was pytanie w komentarzach, czy chcecie, abym o tym klinczu również gdzieś tam jakiś film nagrał. Mm, natomiast dzisiaj, tak jak mówię, podstawy poddań. E, i chyba nie ma co za bardzo przedłużać, panowie, co? Przejdźmy sobie do tego, na czym te poddania polegają i co się z czym je. Zwróćcie uwagę na to, jakich zawodników dobrałem do tego poradnika. Nie było to losowe, jest to Charles Oliveira i Khabib Nurmagomedov. Wybrałem akurat tych zawodników z racji na to, że posiadają bardzo duży zestaw poddań i praktycznie z każdej pozycji w parterze potrafią, potrafią zrobić jakieś poddanie. Em, Każdy zawodnik posiada swój własny zestaw, tak? Jeden zawodnik posiada pewne poddanie, drugi może nie, go tego poddania nie mieć. Ktoś ma kimurę z bocznej, drugi, jeden może tej kimury nie posiadać, tak? Są tacy, którzy, którzy poddań praktycznie wcale nie posiadają, a są tacy, którzy mają, tak jak mówię, cały arsenał. Przy wyborze zawodnika, którym chcemy na przykład właśnie sobie pograć i yy, wiemy, że będziemy chcieli iść po poddanie, warto też pamiętać o tym właśnie, jak jest, jaką ma ten nasz zawodnik statystykę poddań, tak? Yy, tą statystykę możemy sobie sprawdzić przed każdym, yy, przed każdą walką. Jest to ofensywa przy poddaniach, no i pod-, obrona przed poddaniami. Jeżeli wiemy, że nasz przeciwnik wziął jakiegoś dobrego gościa od jiu-jitsu, to wiemy, że możemy się spodziewać jakiejś próby poddania, to warto się zaopatrzyć w kogoś, kto tą obronę ma naprawdę dobrą. E, Ale jak, sam, jak wykonać samo to poddanie, tak? E, powiem wam tak, jest to bardzo proste. Robimy je praktycznie tak samo jak każde normalne przejście w grze, czyli wychylamy prawy analog, e, w danym kierunku. Tak, jeżeli tak na przykład, jeżeli jakbym teraz sobie chciał przejść Charlesem Oliveirą w półgardę albo do pełnej gardy, to wychylam sobie analog w tamtym kierunku. E, jeszcze ważne, jeżeli niektórzy z was nie mają takich, e, takich opcji jak, jak półgarda, pełna garda, tylko na przykład, e, jest u nich zawsze napisane jak poddanie, ground and pound i wstawanie. E, wejdźcie sobie w ustawienia i zmieńcie sobie ustawienia grapplingu na klasyczne. Jest to bardzo ważne, bo tak naprawdę bez tego nie możecie rywalizować z nikim w, e, online. E, i Jakakolwiek taktyka, dobieranie taktyki jest tam niemożliwe, także to jest konkre-, konieczne, żeby móc sobie w jakikolwiek sposób grać i się bawić w tym U F C, e, w parterze. Mm, No ale tak, wracając do poddania, wychylam po prostu prawą gałkę analogową w danym kierunku i przytrzymujemy przy tym lewy dolny, dolny trigger na naszym padzie. W moim przypadku jest to pad od P S pięć, jest to L dwa. Przytrzymuję L dwa, jak widzicie, pojawia mi się tutaj opcja poddania i wychylam wtedy w tamtym kierunku, e, prawy, prawy analog. Przejdę, przełączę się teraz na Khabiba i przejdę sobie do naszego wyboru poddań. Widzicie, tutaj mam ich znacznie, znacznie więcej, e, z tej pozycji, e, dlatego ta pełna garda jest niebezpieczna pod tym względem. E, I teraz jako Khabib przejdę sobie do próby poddania, czyli balacha. Jak widzicie, przeszedłem teraz do balachy. E, każde poddanie jest dwuetapowe. Ja od razu tej balachy nie wykonałem, e, aby ją tutaj tak naprawdę, e, poprzez wychylenie tej gałki w tamtym momencie ja tylko przeszedłem do elementu kończącego. Teraz jestem przy etapie kończącym. Widzicie, już tutaj próbuję mu Khabib wychwycić tą rękę i przejść, e, skończyć tą balachę. E, jeżeli wy-, wychyliłbym teraz, e, Khabibem no, mój prawy analog do góry, bez przytrzymywania żadnego L dwa ani nic. E, widzicie, jak teraz przytrzymam L dwa, to mi znika ta opcja. E, po prostu wychylam prawy analog do góry i przejdę wtedy do momentu kończącego to poddanie. Mm, I po prostu nie jest oczywiście to po-, to powiedziane wcale, że to po-, że to poddanie od razu zakończy walkę, e, ponieważ jak widzicie, e, teraz pojawiły nam się dwa takie pas-, paski pod, pod naszym, pod naszym paskiem kondycji, e, przy których piszę poddanie. W momencie dopiero, kiedy zdrainuję cały mu ten paseczek do końca, poddanie będzie zaliczone jako udane i zakończy, i zakończy nam pojedynek. Em, z reguły e, trzeba to wykonać ze dwa trzy razy, też w zależności od tego, jaki jest poziom kondycji naszego przeciwnika przy, przy momencie, w momencie wyko-, wyprowadzania tego poddania. Mm. I od tego, jaka jest właśnie statystyka poddań naszego zawodnika. Jeżeli ktoś ma bardzo słabe poddania, to czasami nawet trzeba i cztery te poddania zrobić, a jeżeli ktoś ma bardzo dobre jak Oliveira, to z reguły są to po prostu dwa poddania i mamy, mamy wygraną walkę. Em, Czasami zdarzało się też i jeden, jedno poddanie, ale to musiałby mieć ktoś naprawdę bardzo słabą defensywę, jeśli chodzi przy poddaniach i musielibyśmy mieć bardzo dużą przewagę kondycyjną, to wtedy rzeczywiście da się, e, za jednym zamachem od razu skończyć przeciwnika. Mm, Co, co dodaje jakiegoś tam realizmu, dzięki czemu tej grze mimo wszystko. E, No i tak, e, teraz jako Khabib wystarczy, że wychylę ten analog do góry i to jest zawsze ten sam schemat. Jeżeli przejdziemy już do etapu kończącego przy poddaniach, zawsze jest to wychylenie analogu do góry. Trzeba o tym pamiętać. Jeżeli na, jeżeli jesteśmy już tutaj, się bronimy i wi-, wiemy, że nasz, nasz rywal chce nas wykończyć, to wiemy, że on na pewno wychyli analog do góry. I tutaj wy-, przychodzi poddanie, jak się przed tym obronić, pytanie, tak? E, wróćmy sobie do pełnej gardy. Jeżeli Khabib próbuje przejść w ogóle do etapu kończącego, tak? Czyli wychyla ten analog do dołu. Jedyne, co muszę zrobić, to jest to, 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 to wychylić również analog w tym samym kierunku, co on.
Tylko że zamiast L dwa, tak jak on, ja naciskam R dwa, czyli blok. Blokuję jego przejście. Tak samo blokuję tą, tą próbę poddania jak, każde, jak każdą inną próbę przejścia w parterze, tak? Do jakiejkolwiek innej pozycji. Jeżeli Khabib by chciał przejść na przykład, teraz spróbował wstać, tak samo to zablokuje, tak? Jeżeli Khabib by chciał na przykład, nie wiem, zrobić jakiekolwiek inne przejście, na przykład do, do pozy-, pozycji bocznej tylnej, czy do tylnego dosiadu, to w ten sposób, w ten sam sposób zawsze to blokuję. Wychylam analog w tym samym kierunku co on i naciskam przy tym R dwa. I to się samo właśnie tyczy poddań. On wychyla analog do dołu, ja robię w tym samym momencie to samo co on i naciskam do tego jeszcze R dwa i jego poddanie zostanie wtedy zablokowane. No i dajmy na to, że nie udało mi się tego zablokować. On rzeczywiście przeszedł do tej balachy i przeszedł do etapu kończącego, tak? No i tutaj jest ta sama kwestia. On chce nas poddać, wychyla analog do góry, ale my blokujemy to po prostu na przykład naciskając R dwa i wychyla-, wychylając analog do góry w tym samym momencie co on. I to wszystko. Jeżeli chcielibyśmy uciec z tej pozycji jako Charles Oliveira, tutaj mamy, wtedy nam, mamy zawsze dwa ruchy. Jeżeli wychylimy analog w lewo, oczywiście zawsze pozostajemy przy prawej gałce analogowej, ona odpowiada za wszystkie ruchy w parterze. Jeżeli wychy-, wychylimy analog w lewo, przejdziemy do półgardy. Jeżeli wychylimy analog w prawo, przejdziemy do pozycji bocznej. Animacja jest wtedy różna przejścia, tak? On wtedy będzie robił inną animację, zwróćcie na to uwagę. W zależności od kierunku to prawie zawsze warto patrzeć na ciało, bo prawie zawsze ciało oddaje kierunek. I w zależności od tego, jakie jest poddanie, z jakiej pozy-, jakiej pozycji robiło się poddanie, to wtedy ta nasza próba przejścia pójdzie do innej, no, no jakby to mówić, do innej, innej pozycji oczywiście, tak? Jeżeli ja tutaj wychylam na przykład analog w tą stronę, to będzie półgarda, ale na przykład w, przy jakiejś innej próbie na przykład przejścia będzie to zupełnie inna pozycja. To jest oczywiste chyba, tak mi się wydaje. No i oczywiście, jeżeli Khabib by chciał pró-, spróbować obronić tą naszą próbę przejścia, to jest ta, ta sama kwestia, tak? My, jeżeli my jako Oliveira wychylamy analog w, pra-, w lewą stronę, no to Khabib wtedy patrzy na naszą, na ruchy naszego, na naszego, naszego zawodnika, widzi, że on próbuje się, się przeturlać w lewą stronę, to w tamtą wychyla prawą gałkę analogową i przyciska R dwa i w ten sposób ma to nasze przejście zablokowane, tak? Teraz jako Khabib spróbuję zrobić całą tą sekwencję i wykonać dla was poddanie, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Ja jako Charles Oliveira nie zdołam się przed tym obronić, tak? Jak widzicie, paseczek poddania troszeczkę został zdrainowany, nie za bardzo. I ja jak, jako Khabib po wykonanym poddaniu przechodzę do dominującej pozycji. Nadal jestem z góry, gdzieś tutaj mogę dalej pracować nad jakimś poddaniem, ewentualnie oczywiście pójść po, po jakiś ground and pound. I to by było tyle, jeśli chodzi o to, jak wykonać samo poddanie, ale jest tutaj jeszcze jedna bardzo, bardzo ważna mechanika w tej grze, a w zasadzie dwie, e, które sprawiają, że w ogóle te poddania mają jakikolwiek sens i jest jakaś sposobność, żeby je wykonać, tak? Ponieważ Przejdźmy sobie teraz do balachy jeszcze raz. Jesteśmy sobie Charlesem Oliveirą. Przechodzimy do balachy, tak? I prawie za każdym razem, jak będziemy chcieli tą balachę sobie wykonać, to nasz rywal będzie ją bronił, bo mamy tylko jeden kierunek, więc on za każdym razem wie, gdzie ją wychylimy. Wie? Zawsze mamy też opcję na przykład pójścia w dosiad, tak? Czyli zamiast tego, żeby wykonać to poddanie, możemy sobie opuścić i zamiast tego przejść w jakąś pozycję ofensywną bardziej. Jest taka możliwość, jeżeli ktoś na przykład bardziej lubi ground and pound, niekoniecznie chce iść po poddanie, to to jest zawsze też dla niego taka opcja. Też można zawsze sobie te-, tego spróbować. No ale my się skupiamy dzisiaj na poddaniach, tak, czyli jeżeli my chcemy iść po to poddanie, konkretnie skupiamy się na poddaniu, to nasz rywal zawsze będzie to bronił. A więc dodana została do tego jeszcze taka mechanika jak szarpanie się. Szarpanie się, walka. Walczymy na przykład o wyjście z tej pozycji, szarpiemy się. I żeby to robić, jest to bardzo proste, po prostu naciskamy. U mnie na padzie jest to R jeden od playki piątki, prawy gó-, prawy górny trigger. Jeżeli go sobie zac-, jeżeli go sobie zaczniemy przytrzymać, nasza kondycja zacznie się drainować, nasza i naszego rywala. I tutaj właśnie, jeżeli, jeżeli nasza kondycja spadnie do zera, to nie ma wtedy, jeżeli kondycja naszego rywala spadnie do zera, to nie ma szans na to, żeby zablokował nasze, nasze poddanie. Są dwie opcje na to, żeby nasz rywal nie zablokował, pod, nie zablokował poddania. Opcja pierwsza, czyli musielibyśmy zablokować dwukrotnie jakąś próbę jego przejścia w danym kierunku, to jest dwa, dwukrotnie na przykład byłby gdzieś tam próbował sobie w lewo się wychylić, my to zablokujemy, albo raz w lewo, raz w prawo my to zablokujemy, wtedy od razu pójdziemy po poddanie, e, potem po zablokowaniu e, i nie ma szans, że rywal, to, rywal wtedy to wybroni, nie? Wtedy na pewno mamy pewność, że poddanie wejdzie. Mm. Natomiast drugą szansą jest na to po prostu to, że zdrainujemy mu właśnie tą staminę do zera. Jeżeli ona spadnie do zera, wtedy nie ma szans, że się przed poddaniem e, obroni. Mm, aczkolwiek pamiętajcie, że trzeba przy tym mieć e, również przewagę e, kondycyjną nad naszym rywalem, ponieważ ona się drainuje w tym samym tempie e, co nasza i za każdym razem jak my się zdrainujemy do zera i on, to musimy liczyć się z tym, że on również może wychylić analog w danym kierunku i na pewno nas wtedy wyprzedzi. Jest tutaj taka zasada, że wszelkiego rodzaju przejścia osoby broniącej się zawsze są szybsze niż próba poddania, więc jeżeli my mamy na zero kondycję i on na zero, my spróbujemy zrobić poddanie, to on wtedy nas wyprzedzi na pewno i przejdzie do jakiejś innej pozycji. Więc musimy mieć tą przewagę, żeby wtedy na wypadek tego, jeżeli on również w tym samym momencie wychyli gałkę analogowo w danym kierunku, my ją zablokujemy. Ponieważ zasada jest również taka, że jeżeli chociaż mamy maciupeńką odrobinę kondycji, malutki jakiś tam wskaźniczek, malutki, malutki procent, to i tak możemy zablokować próbę przejścia. Próbę przejścia, próbę poddania. Wystarczy, że mamy chociaż odrobinę tej kondycji. Dlatego ona zawsze musi być na zero. Jeżeli mamy jej chociaż trochę, jest to nadal możliwość, żeby ją zablokować. Czasem jak mamy jej praktycznie nie mamy jej wcale, to trzeba być naprawdę szybkim, ale da się to zrobić. Także ogólnie, żeby wyprowadzić jakiekolwiek poddanie, to opcje są takie, że musimy naprawdę już od razu przed samym wejściem w poddanie mieć już przewagę nad rywalem i zacząć ją od razu drainować po tym. Albo naprawdę po prostu zablokować te dwa przejścia gdzieś tutaj I, i po prostu wtedy wychylić gałkę. E, więc wtedy jako, jako osoba broniąca się, co w takim razie, razie możemy wtedy zrobić? Do tego została doprowadzona właśnie jeszcze jedna ciekawa mechanika, która sprawia, że ta osoba broniąca się ma rzeczywiście jeszcze jakąkolwiek szansę wyjść stąd, bo równie dobrze Charles Oliveira mógłby tutaj sobie teraz siedzieć cały dzień i tylko robić o tak o i mnie okładać. I tak mógłby spędzić całą rundę. E, bo nieważne, w którym kierunku ja bym wychylił, bo na przykład wiecie, on ma na przykład bardzo dobrze zna animację i za każdym razem jak ja pójdę gdzieś tam w lewo, to on będzie mi to za każdym razem blokował, tak? Bo on naprawdę wie, wie, to jest bardzo, to jest dosyć widoczna animacja. Bardzo ciężko wyjść z balachy, bo jak widzicie, to jest bardzo łatwe do wychwycenia. Jeżeli wychylę w lewo, to widać, w którą stronę idzie Khabib, to się łatwo jest za bardzo zablokować, więc on może tak cały dzień po prostu tylko czekać i mnie blokować. Sędzia tego nie podniesie, jak on będzie mnie po prostu tam sobie ob-, ob-, obtłukiwał, nie? E, więc ja jako mm, Khabib mam wtedy jeszcze taką jedną ciekawą opcję. E, mogę sfejkować przejście e, w danym kierunku. Jeżeli ja na przykład wychylę gałkę i on mnie zablokuje, wtedy moja kondycja bardzo mocno spadnie i on będzie miał przewagę. On będzie miał wtedy więcej tej kondycji. On by na przykład raz tylko zablokować moje przejście i potem od razu zacząć drainować moją kondycję. E, tak bardzo gra-, bardzo dużo graczy tak robi. Na przykład nie czeka na drugie, na drugi błąd, tylko od razu potem po jednym przejściu zaczyna mnie drainować, bo jest już, już ta przewaga kondycyjna, nie? E, dlatego ja na przykład mogę spróbować sfejkować przejście i w momencie, kiedy my na przykład mamy równą kondycję, ja to przejście bym sfejkował, a robię to poprzez wychylenie gałki analogowej w danym kierunku i od razu odpuszczenie jej, naciskając przy tym R dwa, czyli prawy dolny trigger, nie? Tak jakbym chciał zablokować przejście, ale jestem z dołu i chcę po prostu je wykonać. To jest wtedy tak, tak jakby sfejkowane przejście. Ja to mogę robić w praktycznie, e, za każdym razem, e, na przykład jak nie jestem nawet przy poddaniu, przy każdym przejściu możemy to robić w, par-, e, w parterze. Tak wychylam gałkę, od razu naciskam R dwa i wtedy to jest jakby fake. Jeżeli mój, mój oponent wtedy spr-, zablokuje to, to wtedy on poniesie większy koszt kondycyjny niż ja. E, spróbuję, spróbuję wam gdzieś tam na koniec jeszcze wrzucić, e, filmik, mm, e, z poddania, które ja wykonałem gdzieś tam w jakiejś walce online, żebyście mogli zobaczyć mniej więcej na, na jakiej zasadzie to wygląda. E, no i tak po prostu to, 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 to jest, to jest tryb obrony, tak? Mój, nasz rywal wykonuje, e, fejkuje przejście, e, nasz, nasz oponent zablokował to, jego kondycja jest na mniejszym poziomie i wtedy my nawet będąc z dołu możemy zacząć drainować jego kondycję, bo to, bo to obie strony mogą robić to, ten draining. Wtedy jeżeli op-, kondycja naszego rywala spadnie do zera, wychylamy gałkę w którymś kier-, w którymkolwiek kierunku i mamy, i mamy pewne wyjście, nie? Ciężko mi jest to zobrazować, mając tylko jednego pada i grając samemu, e, ale na koniec wrzucę właśnie jeszcze jeden filmik taki na szybko z walki, którym mniej więcej pokażę, jak, jak się zachowywała kondycja naszych zawodników po, e, po tym, jak, e, po tym, jak były blokowane przejścia, nie? Na koniec może jeszcze, zanim się pożegnamy, ja spróbuję szybko wykonać, e, poddanie Charlesa Oliveira. Spójrzcie, jak dużo kondycji zjadła, e, zjadło poddanie Charlesa, znacznie więcej niż to poddanie, e, niż to poddanie Khabiba. Wychylam tu jeszcze raz gałkę, idę po poddanie, tym razem drugie. Kondycja, e, paseczek spada do zera.
I walka wygrana. I tak to wygląda. Mam nadzieję, że wszystko wytłumaczyłem w miarę, w miarę sensownie, mając do dyspozycji tylko, jak tak mówię, jednego pada i takie możliwości gry samemu ze sobą. Na koniec oczywiście jeszcze pojawi się filmik pokazujący, jak ja wykonuję jakieś poddanie w walce online. I co? I na dzisiaj chyba z wami żegnam. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie poddań, to napiszcie je w komentarzach. Ja albo na nie wtedy odpowiem w komentarzu, albo wezmę to pod uwagę jeszcze w tym filmie w, o zaawansowanych poddaniach powiem, bo tam jest jeszcze, jeszcze kilka kwestii tutaj ciekawych do poruszenia, o których warto powiedzieć. Ale to mówię, tak to będzie już dla graczy takich bardziej zaawansowanych, chociaż warto też, żeby i nowi o tym wiedzieli, bo czemu nie, bo warto się czasami przed tym wszystkim bronić. Wiecie, jak się przed tym wszystkim bronić. Także co? Ja się już dzisiaj z wami żegnam. Tak jak mówię, mam nadzieję, że wszystko przedstawiłem dosyć sensownie. To jest pierwszy filmik z takiej serii poradnikowej. Spodziewajcie się teraz następnie podstawy, pod, podstawy stójkowe, a potem lecimy z filmami zaawansowanymi. A co? Ja się dzisiaj z wami żegnam. Widzimy się w następnych filmikach. Niedługo jakieś live'iki, panowie, także do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!